Dzień dobry, cześć i czołem. Ja jestem Xavier, a to jest Europa Universalis cztery i nasza Republika Hanzjatycka. Za każdym razem jak się witam, mam problemy z odmienieniem tego, czy Republika Hanzy, czy Hanzjatycka, czy Hanzeatycka. Ale nieważne. Ważne, że gramy. Możecie zauważyć, że mam tutaj taki paseczek. Jest to mod, którego zacząłem używać od tego odcinka i pojawi się też w Eldorado w serii z Portugalią. I sprawia on, że zamiast przenosić tam tutaj tryby mapy, które mamy tutaj, na dół jest, mamy wszystkie tryby, więc nie musimy zakrywać sobie mapy. Możemy sobie przełączać tutaj, mamy pokazane, które mamy pod klawiszami i jest to dużo wygodniejsze moim zdaniem. Możemy też sobie tutaj włączyć dziennik, ale on zasłania sporą część, więc raczej nie będziemy go używać póki co. No i tak mamy pokój z wieloma nacjami, więc nie wiem, czy będziemy coś robić w tej <laughs> serii, czy w tym odcinku, czy będziemy siedzieć i pierdzieć w stołek, że tak powiem, poetycko. Pieniędzy mamy w bród. Moglibyśmy na przykład sobie wziąć dwójkowego gościa tutaj, ale to nam nic nie jest potrzebne do niczego. Tu mamy Better Relation Over Time, co sprawia, że szybciej nam schodzi Aggressive Expansion z innymi nacjami. Więc będziemy trzymać to zamiast Trade Efficiency. Dyscyplina jest genialna, więc wolę to niż nawet tego trójkowego. Tym bardziej, że jesteśmy w technologii do przodu, o cztery lata jeszcze. Tu wydajemy wszystko ładnie. Nasi handlarze tutaj wszyscy pięknie działają. Jesteśmy w trakcie robienia idei wojskowej. Mamy fokus wojskowy? Mamy, świetnie. Nie możemy wybrać żadnej nowej misji, możemy wybrać politykę. Nie możemy jeszcze, musimy ukończyć tą ideę. Możemy sobie zwiększyć stabilność, czy chcemy to zrobić. Bardzo drogo nas to kosztuje, ponieważ mamy mało Republika Tradition, więc na razie sobie odpuścimy. Religious Unity mamy sto procent, bo jeszcze nie było reformacji. Trzech kardynałów. Kontrolerem kurii jest Austria, więc nas to, nam to zwisa. Fort Limit mamy przeciążony. Możemy dorobić sobie jeden statek.
Ale czy chcemy to zrobić? Kiedy na dziewiątym poziomie będziemy mieli już nowe? Oczywiście, że chcemy. Tylko co potrzebujemy? Jak wygląda w tym momencie nasze, nasze statki? To nam to nie pokazuje. Mamy tutaj jeden ciężki, pięć galer, trzy transportowce, które pewnie zdobyliśmy w czasie wojny i czterdzieści osiem statków trans-, handlowych, które pływają tutaj wszystkie. Tak? Tak, ze statków mamy to. Zróbmy ten jeden, wisa nam to właściwie. Możemy nawet zrobić więcej. Trochę, jeśli prze-, przeciążymy nasz limit, nic się nie stanie, mamy pieniędzy w bród. A w ten sposób możemy trochę więcej kasy ściągnąć od Danii, który ją w ten sposób osłabimy. Z Brandenburgiem mamy so-, nie sojusz, tylko rozejm, więc nie możemy z nim walczyć. Zakon jest wasalem Polski, niestety. A z Polską mamy sojusz, więc rozwój w, ten, w tym kierunku nam odpada. Z Magdeburgiem mamy rozejm. Z Saksonią nie mamy rozejmu. To ciekawe. Więc tutaj już od razu zróbmy sobie claima, żeby nie zapomnieć, że musimy tu zaatakować. Z Brunszwikiem mamy... Nie mamy rozejmu. Od razu claim. Tu z Munster na pewno mamy rozejm. Tak jest. I z Friesland też chyba mamy. Nie mamy. Ale to dobra, to później. Nie mamy dyplomatów już tyle. Spójrzmy od razu też na naszą mapę koalicji. Czechy, Bawaria, Palatynat, <laughs> Dania. Okej. To znaczy, że mamy trochę problem. Mamy cały czas sojusz z Austrią? Mamy. Przynajmniej tyle. Dobrym sposobem, bardzo szybkim, na, na zmuszenie kraju do wystąpienia z koalicji, jest wypowiedzenie wojny im. Kiedy mamy pokój, wtedy nie możemy nie możemy Czego? Nie mogą być w koalicji, kiedy mamy rozejm. Cały czas bierzemy nowych władców militarnych, żeby rozwijać naszą ideę, a przy okazji odbudować Republikę Tradition. Jesteśmy czwartym państwem na świecie pod względem punktów. Hmm. Na szczęście teraz nowe technologie dadzą nam spory wzrost, sporo nowych budynków, więc będziemy mogli wydać te pieniądze, które zarabiamy w oszałamiającym tempie. Jeśli uderzymy na Danię, to kto do nich dołączy? Bawaria, Czechy, Hesja, Palatynat i Wurzburg. Plus Szwecja, Polska i Austria. Nie, to są nasi sojusznicy. <laughs> Plus Brandenburgii już liczyliśmy jako koalicja. Jeszcze Utrecht, czyli? Proszę bardzo, Czechy opuściły koalicję, ponieważ poprawiliśmy sobie stosunki z nimi. Więc Dania zrobiła automatycznie to samo, bo się wystraszyła. I Munster zrobiło to samo. Czyli wychodzi na to, że mamy świetny powód, żeby zaatakować Utrecht, yy, Danię. Tylko że, że to roz... I Palatynat opuścił koalicję. Świetnie. Koalicja się posypała. Mhm. No ale jeśli powiemy wojnę Danii, to po ich stronie stanie Brandenburgia, czyli złamią pokój. To będzie e, defensywne wezwanie do wojny, czyli będą mogli dołączyć. Stanie po ich stronie Norwegia, bo jest, ich, jest pod nimi. I Utrecht, który gdzieś jest tu i nas zwisa właściwie. Jest tu. Czy mamy jeszcze kogoś w koalicji w takim wypadku, czy już wszyscy sobie poszli? Bawaria jeszcze, ale to już jest bez różnicy dla nas. Mamy nowego dyplomatę wolnego, czyli robimy sobie claima na Ruppin, żeby zabrać od Brandenburgii, kiedy zaatakujemy Danię po Szlezwik. Jak to się pięknie wszystko układa. Manpower nam powoli się odbudowuje, a nie będziemy się pozbywać najemników. Jest ok. Jak nasz lider jeden trzy, zajebiście. Dyscyplinę mamy od cholery. Morale też nie najgorsze.
Także czekamy tylko na tego claima i, i będziemy atakować Danię chyba. Autonomia powoli spada, więc to nam oczywiście zwiększy przychody i zwiększy też chyba handel i zwiększy nam manpowera. I zwiększy nam trade, nie trade, nie trade, tylko force limit. Kolejny statek możemy wysłać tutaj. Kiedy rozprawimy się praktycznie z Danią, nie będziemy potrzebowali już statków, żeby patrolowały w tym terenie i będziemy mogli je powysyłać do innych notów, żeby przysyłali nam stamtąd kasę. Burgundia jest rozbijana przez Francję, więc niedługo będziemy musieli ruszyć na, też na nich. A na razie chcę się skupić na, na krajach tutaj niemieckich, żeby móc stworzyć Niemcy właśnie. Przyspieszmy trochę grę, myślę, że to nie spowoduje jakichś dużych lagów. Kolejne statki do naszej dyspozycji, więc wysyłamy je wszystkie do Lübeck, żeby flota była w jednym kawałku w czasie wojny. Znaczy nie ma nikogo tutaj, kto by nam zagrażał. Duńczycy mają, co prawda, stop. Mają aż szesnaście galer, które w oknie tutaj w morzach śródlądowych są bardzo mocne. Dlatego przerzucimy nasze statki w to miejsce. Ale powinniśmy dać radę z taką siłą. Tu jeszcze jakiś statek, który nic nie robi. Połączmy to wszystko razem. Przerzućmy nasze siły na granicę z Brandenburgią. Trochę przestawię mikrofon. Mam nadzieję, że to nie zagłuszy mnie tutaj. O, powinno być ok. Dosiedziałem się w jednym miejscu już. I tak. Teraz pytanie, kto dołączy do wojny? Aha, musimy oczywiście poczekać na te claimy, bo nie mamy dyplomaty. Ale to bardzo dobrze. Tylko że teraz mamy tutaj trochę unrestu przez nacjonalizm. Czy chcemy to podnieść?
O, możemy stworzyć tutaj punkt handlowy, który to jest inny trade node niż nasz domowy macierzysty. Z chęcią to zrobimy. To nam da plus piętnaście trade powera i jeden force limit wojskowy w tym nocie, co sprawi, że będziemy wysyłać automatycznie od razu dużo więcej pieniędzy do naszego domowego. Super. Jeszcze jakiś statek kolejny, więc go do głównej floty prześlemy. Mhm. No i czekamy. Na tego claima nie musimy czekać, on się może zrobić w trakcie wojny. Chcemy po prostu mieć jakiegoś dyplomatę tutaj. Jaką, jakąś misję. Nie, weźmy Szlezwik, tak. Czy Szlezwik ma jakieś modyfikatory? Nie, nic ciekawego. Także jeszcze dziesięć procent i atakujemy. Mam nadzieję, że Polska dołączy do wojny. Dobrze by było też, jakby Austria dołączyła. Naprawdę, Austria jest już w innej wojnie. Przeciwko Milanowi, którą wygrywa. Co to jest za wojna? Jakie... Jest tu gdzieś pokazane, jakie... Jaki powód wojny jest? No, już skończyli wojnę. To była wojna wenecka. Wene... To ciekawe. Austria toczyła wojnę, który, dzięki któremu Wenecja, która nie jest w cesarstwie, zdobyła państw, prowincję od cesarza. Od państwa cesarskiego, które jest w cesarstwie, że tak powiem. Czyli Austria nie wywiązuje się swoich, ze swoich um, obowiązków jako cesarz prawdopodobnie. Nie, wszyscy je popierają oprócz Czech. Hmm. Więc tak, wypowiemy wojnę Danii. Austria, Polska, Szwecja po naszej stronie. A, to będzie łatwa wojna. Szwecja to będzie po naszej stronie. Okej. Czekamy, aż Brandenburgia dołączy do wojny. Dołączyła, wysyłamy nasze wojska na Brandenburgię. Wyrzućmy nasze statki tu. Zablokowaliśmy w ten sposób wojska duńskie, nie będą mogli tędy wyjść. Jeśli Duńczycy będą chcieli rozbić nasze statki w tym miejscu, to po prostu podlecimy tutaj szybko naszymi transportowcami, nie transportowcami, tylko handlowcami i ich rozbijemy. Asian dołączyło do koalicji przeciwko nam. Zwisa nam to, szczerze powiedziawszy. Tu Brandenburgia jest po prostu zdewastowana.
Polacy ślą swoje wojska w tym kierunku, ale my nie damy im tutaj nic zrobić. Porozsyłamy nasze wojska w ten sposób i resztę wysyłamy tutaj. Duńczycy muszą się skupić na Szwecji, nam to odpowiada idealnie. Cesarz, nowy cesarz Austrii, poprzedni zmarł, dało to Austrii kolejne dziesięć Imperial Authority, czyli już bardzo blisko do wprowadzenia reformy. Tymczasem zmarł też nasz władca, wybieramy oczywiście kandydata wojskowego i szybciutko nasze wojska tutaj rozdysponujemy do oblężeń. Niestety Duńczycy z Norwegami się połączyli. Razem mają dwadzieścia tysięcy wojsk, no przykro nam i Szwedzi w sensie rozbici. Bardzo miło, że zakon jest po naszej stronie. Proszę bardzo, dwadzieścia tysięcy Austriaków, siedemnaście tysięcy Polaków, dziesięć tysięcy tutaj e, zakonu, kolejne dziewiętnaście tysięcy Litwy. Tu jeszcze kolejne wojska. Spójrzmy na wynik. Mamy w sumie jakieś sto pięćdziesiąt tysięcy wojsk kontra dwudziestu pięciu, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć tysięcy. Oczywiście będziemy powoli tracić tych sojuszników. W tym najlepszego Polska. Będziemy chcieli uderzyć na, na nich niedługo. Tu Szwedzi zostają łomot, ale Austriacy idą im pomóc. My się w to nie mieszamy. Możemy swoją drogą tutaj wziąć jednego ludzia stąd, jednego ludzia stąd, jednego stąd i kolejną twierdzę oblegać. Także nie musimy trzymać wszystkich chyba. Nie, tu musimy trzymać wszystkich. Aha, Austriacy olali tą bitwę, poszli sobie oblegać Norwegię. Można i tak. Szczęście Polacy idą rozbić te wojska osłabione duńskie, które po zwycięstwie są trochę rozbite. Jeszcze nie, nie zostali, się nie przegrupowali. E, więc Polacy powinni sobie dać radę, chociaż nie wygląda to też za ciekawie dla nich. No ale nam to zwisa. My się, nam chodzi tylko o prowincję. Tutaj w Hanowerze jest trochę szansa na rewoltę, ale nieduża, więc jest ok. W międzyczasie nasze technologie tutaj idą do przodu. Będziemy mogli niedługo te budynki postawić dyplomatyczne, więc będzie super.
Mamy wojnę też z Utrechtem. Mamy, a Austriacy ich rozbijają. Świetnie. Coś ciekawego się tu dzieje. Portugalia tutaj się w Afryce trochę rozwija. Świetne zbiory. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym roku pogoda nam sprzyjała. Mieliśmy świetne zbiory. Możemy albo mm, przyciągnąć kasę do, do skarbca, trzysta ponad dukatów, albo zainwestować to jakoś i zyskać pięćdziesiąt Administrative Power. Oczywiście punkty są ważniejsze niż złoto w tej grze. Dlatego wydamy to na punkty. Tu nam się trochę wojska naddało, więc możemy już przerzucić to miejsce i oblegać ich stolicę. Tutaj Litwini się z Polakami zajmują tą prowincją. O, zapomniałem, że Gotlandię mamy jako wasala. Możemy już ich anektować, czy jeszcze? Możemy, tylko musimy czekać na koniec wojny. Świetnie. Brandenburgia chce się poddać, ale nie chcą nam oddać jeszcze Rupnina, więc nie, nie zgodzimy się na to. Ciekawe, czy możemy ich też yy, zwasalizować. Chyba nie, chyba mają za dobre prowincje. Nie, musimy trochę ich skubać po kolei. Ale minęło dwadzieścia jeden minut, myślę, że tyle wystarczy nam w tym odcinku. Ja muszę coś zjeść, ponieważ nagrywam już kolejny odcinek z rzędu dla was. Wcześniej nagrywałem Factorio, teraz Europkę, a jeszcze nic nie jadłem od rana. I już mnie powoli zsie. I myślę, że zjem coś i nagram kolejne odcinki, ponieważ mam dużo wolnego czasu. Taki dzień mi się trafił akurat, że nagram chyba na zapas aż do wakacji odcinki, potem będę mógł tylko je wrzucać. Żartuję oczywiście. Bardzo chętnie przeczytam wasze komentarze pod tym filmem, co sądzicie o serii, co sądzicie o kanale, jak wam się to wszystko podoba, co mógłbym ulepszyć, co mógłbym dodać do tego kanału jeszcze. Także do zobaczenia, cześć!